Unia Europejska może być bardzo dobrym narzędziem do realizacji naszych celów pod warunkiem, że politycy, którzy aktualnie rządzą w kraju, będą chcieli z tego narzędzia skorzystać, a nie będą oddawać wszystkiego walkowerem, ponieważ ktoś tak chce w Unii Europejskiej. I to jest, i myślę, że, że to jest najważniejsze. Jeżeli prześledzimy ostatnie lata, to dzisiaj ci, którzy tak mocno krytykowali rządy Prawa i Sprawiedliwości, jeżeli chodzi o relacje z Unią Europejską, mówiące o tym, że te pieniądze są zamykane, bo my nie spełniamy pewnych standardów i tak dalej, jednocześnie dzisiaj zmieniają zdanie, bo widzą, że to wcale nie o to chodziło. A kto najszybciej dochodzi do podobnych wniosków? Właśnie przedsiębiorcy z Unii Europejskiej. Bo to przedsiębiorcy z Unii Europejskiej wielokrotnie musieli albo się zamykać, albo musieli przenosić swoje biznesy i widzieli, że to, co mówiła ta część bardziej konserwatywna, myśląca o Europie właśnie w sposób gospodarczy, że to ta strona miała rację. I tutaj myślę, że jest bardzo dobra robota E K R-u, która nie tylko, że robiła konferencję, ale robi, jak dzisiaj widzimy nadal, ale pokazuje właśnie Europę nie z punktu widzenia idei, ideologii, tylko z punktu widzenia gospodarki, miejsc pracy, cen, energetyki i tak dalej, i tak dalej. I to jest, i to myślę, że jest bardzo istotne, ale też ważne jest to, żebyśmy mieli bardzo dobre relacje z największymi rynkami na świecie. A dzisiaj największym rynkiem na świecie są Stany Zjednoczone. Stany Zjednoczone, które są nam bardzo przyjazne. To nie jest tak, że Stany Zjednoczone są nieobliczalne. One są bardzo obliczalne. I my musimy wiedzieć, że każdy, kto myśli o gospodarce, przede wszystkim na pierwszym miejscu stawia swoją gospodarkę.